Lepiej? A nie, bo nie będę namawiał. Ale najlepiej pić białko, dużo magnezu i dużo kobiet.
O, bardzo dobry cykl. Sam korzystałem z takiego cyklu. Jeszcze ociupinkę, żeby życie miało smaczek, raz dziewczynka, raz chłopaczek. <laughs> Cześć, siemano YouTube, jak leci? Z tej strony spejson z kanału Piwniczne Koksy. Witam was bardzo serdecznie w odcinku z treningu wolfboxing. Dzisiaj gościem specjalnym jest w sumie niezapowiedziany, bo przyjechał do nas spontanicznie Jakub z kanału podcastu na YouTubie. Zaraz zobaczycie krótki urywek z treningu oraz zobaczycie lekki wywiad na końcu, jak nam starczy baterii w kamerze. Także taki spontaniczny odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję ko i udostępniajcie znajomym. I najważniejsze, z kodem piwniczne koksy macie minus dwadzieścia złotych na sklepie imperium kropka sklep kropka p l. Macie rabat na, wszyscy, na cały asortyment, yy, który się tam znajduje. Więc zapraszam oraz yy, klikajcie w opis filmu, tam znajdziecie linki do wszystkiego, czego potrzeba. Także zapraszam was do oglądania i jedziemy z tematem. Boom! Dobra, dotarł do nas następny z ekipy Mirek, przywitaj się.
Siemanko.
Dzisiaj sobie trochę, tak jak mówiłem, potrenujemy, znaczy my z Mirkiem obserwujemy i później ciekawą jakąś rozmowę wam przeprowadzimy z naszym kolegą, z Jakubem. No i tak to się dzień będzie ciągnął, nie? Chcesz pozdrowić kogoś czy coś?
Jak co dzień.
Coś kogoś polecić? No to zapraszam do oglądania.
Na razie.
Dobra, jesteśmy po treningu. Ja dzisiaj prowadziłem. Moim gościem był, jak wspomniałem na początku materiału, Jakub
Cześć wszystkim, witam was serdecznie Z kanału Podcast Pomysł na siebie.
z kanału. Dokładnie, link znajdziecie w opisie. Także tak, jesteśmy po treningu, mam nadzieję, że Wam się urywki treningu podobały. Jakub był pierwszy raz dzisiaj u nas na sekcji. Długo się umawialiśmy już <laughs> i w końcu się udało. I co, kilka słów od Ciebie, Jakub. Jak Ci się podobało?
Fajnie, fajnie. Wbiłem troszkę później na ten trening do ciebie, ale ogólnie no ćwiczę bardzo długi czas, bo to już jest około, ciężko stwierdzić, dwanaście trzynaście lat, więc tak naprawdę dla mnie wysiłek bardzo dobrze znany i super. Moim zdaniem prowadzisz to fajnie, dobry kontakt z grupą. Czy ktoś zaczyna, czy ktoś jest bardziej zaawansowany, to myślę, że tu już mu to do, do tego dopasujesz dobrze. No wiadomo, to jest taka sekcja chyba bardziej początkująca, nie?
Tak.
Więc tutaj takie proste rzeczy, ale na przykład bardzo mi się podobało to, co nieraz nie widuję tego właśnie na treningach, czyli chociażby zwykłe skakanie na nogach, tak? Bo to jest bardzo ważne, bo ja widzę, że na przykład ludzie potrafią, ja jestem w szoku, się pompować po minucie takiego skakania. To jak ktoś walczy, ćwiczy, to wie, że to jest podstawa, że musisz skakankę wykuć na blachę dziesięć dwadzieścia minut, takiego skakania czy skakanki, także zajebiście.
Mm. Dokładnie. Dokładnie. No, także dzisiaj w sumie Jakub trafił na dzień tarczowania, można powiedzieć, bo nogi to robiliśmy w poniedziałek, który może sam potwierdzić Kawon, kamerzysta.
Tak jest, potwierdzam.
E, nogi mamy w poniedziałki, później mamy lekkie sparingi po nogach, żeby utwardzić jeszcze te mięśnie, dać kopa, żeby tego tlenu bardzo dużo zjeść. W środę mamy właśnie tarczowanie, na koniec na dobicie takie delikatne nogi, brzuch, no i w piątki robimy zazwyczaj crossfit albo tabatę i sparring jeszcze na koniec, tak żeby cały czas to robić typowo stricte pod boks wytrzymałość, nie? A skakanie z nóg to mnie nauczył właśnie Diablo Włodarczyk.
Tak?
On mi to pokazał na pierwszym seminarium, w którym byłem, w Chrzanowie. I od tamtej pory, jak to zacząłem robić, to zauważyłem typową różnicę, że w ogóle się nie męczę w walce w niczym po prostu.
Mm, mhm.
Także to jest duży plus.
No i widzicie, tak trzeba robić, tak trzeba robić.
I...
Słuchajcie tu tego pana Spejsona i Diablo Włodarczyka.
Dokładnie.
Bo to jest, to jest liga.
Dokładnie.
Tak trzeba ćwiczyć.
Dokładnie. Także jeżeli chcecie sprawdzić, także wbijajcie, Libiąż, ulica Polna cztery, zapraszamy w każdy poniedziałek, środa, piątek, godzina osiemnasta czterdzieści pięć do godziny dwudziestej.
Nie, to jest ważne.
I znajdzie się dla każdego miejsca, jak i dla początkujących dzieci, kobiet i dorosłych, także zapraszamy.
No właśnie, to jest plus. Są dziewczyny. Więc to jest dla was, faceci, bardzo ważne.
So, <laughs> no.
Dziewczyny muszą być na treningach, bo wtedy rośnie testosteron, nie musicie bić, kłuć się, tylko naturalnie rośnie testosteron i to właśnie trener Paweł myślę, że to mógłby wam dobrze wytłumaczyć, bo na przykład on fajnie trenuje i obok są na przykład dwie kobiety z fajnymi ten i wtedy on rośnie wtedy, dlatego jest taki duży, nie?
Żeby... Tak, dokładnie, pozdrawiamy. Dokładnie. Także pamiętajcie te święte słowa Jakuba. Jak są kobiety, musicie tam przyjść. Nie musicie się kłuć. <laughs>
<laughs> A najlepiej? A nie, bo nie będę namawiał. Ale najlepiej pić białko, dużo magnezu i dużo kobiet.
O, bardzo dobry cykl. Sam korzystałem z takiego cyklu. Jeszcze ociupinkę, żeby życie miało smaczek, raz dziewczynka, raz chłopaczek. <laughs>
<laughs> Właśnie coś słyszałem, że mówiłeś, to, to się aż zdziwiłem. A tu kamerzysta chyba bardziej słyszał, bo to dochodziło, ale...
Ja nie wnikam, toleruję wszystko.
No i tak, to był krótki taki odcinek. Więcej śledźcie naszych profili, bo nasza współpraca dopiero się zaczyna. Będziemy dużo materiałów razem tworzyć, różnych projektów ciekawych na bieżąco. Także tylko śledźcie profil Kuby, mój, chłopaków z Piwnicznych Koksów, Paintball Adrenalina, seminarium z mistrzami i wolfboxing. Także z mojej strony to tyle.
Pozdrawiamy!
Do zobaczenia, cześć!